1 200 000 złotych. Dokładnie taka kwota została umorzona szpitalowi w Wodzisławiu i Rydułtowach. Pieniądze przeznaczone zostały na spłatę części zobowiązań wymagalnych. Dzięki temu umorzeniu znacznie poprawiła się sytuacja finansowa lecznicy, lecz do ideału jeszcze daleko. Wciąż dług, który trzeba spłacić, oscyluje wokół 3 milionów złotych. Dla przeciętnego Kowalskiego pieniądze są to spore, lecz prawda jest taka, że tak małego zobowiązania wymagalnego względem wierzycieli jeszcze nie było.
Sytuacja finansowa polskich szpitali nie jest najlepsza, dlatego każdy pieniądz, czy to przekazany bezpośrednio, czy pośrednio w postaci umorzonego długu, cieszy.
Umorzona została pożyczka w wysokości 1 200 000 złotych w roku 2013. Pożyczka ta została przeznaczona dla naszego zakładu na spłatę zobowiązań.
Szpital w Wodzisławiu i Rydułtowach jest pod kreską, lecz skala tego zadłużenia nie jest aż tak wielka jak jeszcze kilka lat temu. Do tego stanu rzeczy przyczyniły się inne umorzenia długów, do których dochodziło w zeszłym roku.
Jeśli chodzi o umorzenia, miasto już wiele razy umarzało zaległości, chociażby właśnie szpitali. Natomiast po raz pierwszy udało nam się tą współpracę przełożyć na konkretne korzyści również dla miasta.
Wówczas za umorzenie długu szpitala względem miasta organ prowadzący, czyli starostwo, zobowiązało się wyremontować drogę. Na tym porozumieniu zyskali wszyscy, tak samo jak w tym przypadku. Zyskał szpital, ale przede wszystkim wierzyciele, którzy wreszcie otrzymali zaległe pieniądze.
One zostały już z chwilą, kiedy żeśmy je otrzymali, spożytkowane na spłatę zobowiązań.
Te niestety nie są zerowe. Szpital w Wodzisławiu i Rydułtowach wciąż zalega swoim wierzycielom około 10 milionów złotych, lecz tych najważniejszych długów wymagalnych jest około 3 milionów. Sytuacja w przyszłości może jeszcze się poprawić, ponieważ szpital oczekuje na pieniądze z funduszu za nadwykonania. Tu jednak nic nie jest pewne i dopóki nie będzie ich na koncie, dopóty nie można mieć pewności, że fundusz rzeczywiście je wypłaci.